Dyskopatiami nazywamy choroby krążka międzykręgowego, który jest umiejscowiony pomiędzy kręgami kręgosłupa, o charakterze zmian degeneracyjnych wywołujących rozpad koloidów i odwodnienie jądra miażdżystego. W następstwie stwierdzamy ubytek masy krążka, utratę jego elastyczności i w końcu pojawia się wypuklina pierścienia włóknistego otaczającego krążek międzykręgowy. Zwykle wtórnie dochodzi do uszkodzenia aparatu więzadłowego, podwichnięcia obręczy stawowej. W początkowej fazie choroby, dyskopatii, mówimy o tak zwanej dyskopatii prostej. Następnie dochodzi do powstania przepukliny krążkowej, gdy jądro miażdżyste przemieszcza się do kanału rdzeniowego lub do otaczających tkanek i uciska na korzenie rdzeniowe. Są trzy fazy. Pierwsza to wypuklina lub przepuklina zagrażająca, jeszcze z niewielkim uwypukleniem krążka. Druga to przepuklina dokonana, kiedy krążek lub części krążka yy, przesuwają się do worka przepukliny poza obszar rdzenia i normalnej przestrzeni międzykręgowej. I wreszcie przepuklina zejściowa, gdy powstają blizny, zrosty uciskające korzenie lub rdzeń kręgowy. Najbardziej zaawansowaną postacią dyskopatii jest tak zwana spondyloza, gdy zmiany zwyrodnieniowe są wielopoziomowe, z towarzyszącymi osteofitami na krawędziach kręgu oraz przerostem i zwłóknieniem tkanki łącznej krążków, stawów i więzadeł. Podobne efekty jak zmiany zwyrodnieniowe krążka mogą być spowodowane przez pourazowe uszkodzenia krążka i aparatu więzadłowego międzykręgowego. Tak dzieje się zwykle u osób młodych.